O, jakiś super psychiatryk, może tam wejdę. Dzień dobry, czy mogę się tutaj zapisać do psychiatryka?
Jesteś porwany.
Co? Zostaw mnie, ty psychopatko jakaś.
Zostawię cię, jak zostawisz suba i łapkę w górę.
Dobra widzowie, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, proszę. Stary, mam dla ciebie mega nowinę, nie zgadniesz, nie taką niespodziankę dla ciebie przygotowałem.
Stary, stary, cio, bądź, bo patrz jaki kombos, patrz jaki kombos! Triple double muffin, chłopie!
Co, nie, stary, nie, to jest, mam dla ciebie ważniejszą nowinę, stary, bo ty wiesz, że ty masz problemy, ty masz długi, co nie?
360!
I znalazłem dla ciebie i dla mnie pracę, cześć! No stary, właśnie idziemy do pracy, chodź za mną, nie ma gadania nawet, stary.
Ale ja nie będę żadnym pracownikiem, tym brudasem, jakimś robolem, ale ja youtuberem zostanę, będę stary to nagrywał!
Nie, chodź, chodź, nie, Nie będziesz nagrywał nigdzie, nic nie nagrywał.
Będę parkour nagrywać.
Nie będziesz nic nagrywał, chodź za mną, idziemy, bo mam dla ciebie tajemniczą pracę. Będziesz nagrywał to ci, chodź stary, nie ma gadania, nie ma gadania, chodź, chodź.
No, z czego? Ej, co my w jakimś... Gdzie my pracujemy?
Stary, to ci mega niespodzianka. Stary, powiem ci, że naprawdę to będzie twoja wymarzona praca, zawsze marzysz.
Jezu, jak to są taksówki, to ja ciebie nienawidzę, naprawdę, stary.
Nie, nie, lepiej, lepiej, lepiej.
Dobrze wiesz, jak nienawidzę to jeżdżenie samochodem, to jest taki bez sensu, po prostu co, za kierownicą siedzisz.
Trudno, stary, mamy, to że mamy 15 lat, to nic nie znaczy, poczekaj, czekaj, tu w ogóle, dobra, nie wiem co to jest, ale, bo, stary, bo ja...
To jest ten chyba, jak on ma. Nie wiem w sumie.
Hollywood, Hollywood, Hollywood ten taki.
Hollywood, no.
Stary, ale jest jeden problem, bo ja nie wiem, gdzie mamy iść w ogóle do tej pracy. Czekaj, czekaj, to chyba do niego, czekaj, dzień dobry, gdzie tu można iść do pracy?
Tutaj to chyba... Cześć, o.
Co? Co on do nas powiedział, bo...
Nie wiem, nie rozumiem, stary, on się chyba dusi.
Chyba chodziło mu, że do tamtego, chyba typie...
Wiesz co? Ej, on nie prosi przypadkiem o pomoc, bo patrz, on się dusi chyba.
Nie. <laughs> Nie, wywalony mam tego, czekaj, czekaj, stary, co to jest, kto? Ej, bo ona jakoś dziwnie się patrzy.
Jezu, jak ona jest piękna.
Powaliło cię, ona wygląda jakoś... No, dobra, ona dziwnie się patrzy, ona trochę dziwnie wygląda, czekaj, to chyba tutaj o tą pracę, stary. Ej, gdzie tu jest jakiś szef, bo pracę szukam. Co?
Jezu, ej, wypluła to.
Ej, stary, stary, pracę dostaliśmy?
Kluczyki i paliwo. Ej, to jest jeszcze ciepłe, wywal mi to.
<laughs> Ciała! Stary, cały od dźwigów jest! Dobra, stary, ej, stary, to chyba pracę już dostaliśmy, ale czekaj, ale proszę panią, ale od kiedy mam pracować?
Co to jest? Chwilę, to tu praca jest, tak? Praca?
Dobra, stary, ona zaraz znowu ona...
To niech mi pani tego, to niech mi pani tam te kursy moje wpisze, to ja zaczynam pracę. Ta, bo to jest taksówka, nie widziałem napis, nie jestem głupi.
Nie, dobra, dawaj nie gadaj, dawaj nie gadaj, bo ta praca jest jakaś, znaczy ta typiara jest jakaś dziwna, stary, ale ty...
Ta, kursy niech mi tam pani podpisze i zaczynam. O stary, czy ty ją widzisz też to? Niebo, niebo, normalnie, niebo.
Stary, ona wygląda jak jakiś SCP, stary, ja nawet nie pytam, jaki ty masz...
Tak wygląda stary anioł, tak wygląda anioł. Oj, ty nie wiesz, jak wygląda SCP, SCP wyglądają jak bogowie.
No, <laughs> okej. Ej, ale stary, czekaj, to... Czekaj, który to jest... Czy, stary, w ogóle ty wiesz, jaki mamy samochód, czy chyba ten...
A nie miałeś na kluczyku? Nie miałeś na kluczyku?
No mam, ale...
Ej, no bo ty to wylejesz zaraz, no zalejesz to zaraz, no co to jest, stary?
Nie no, stary, o, nie, nie! Stary, nie, na spokojnie, ja potrafię, ja potrafię.
Stary, co ty diesla lejesz benzyną, ty w ogóle...
Nie, ja stary, ja potrafię.
Dieslem Jest benzyna, co ty robisz, człowieku? Ty się w ogóle w łeb walnij!
I diesel, stary, nie, chodź, chodź, stary.
No stary, ale to...
Jedziemy, mamy pracę, stary, jedziemy na tak...
Jak nam zgaśnie w połowie drogi na autostradzie, to to twoja wina, jak coś.
Dobra, nie, stary, ja kieruję, nie, ja prowadzę, stary.
Ja prowadzę, ja kieruję. Czemu ja się z tą jeszcze w ogóle zadaję? A no tak, nie mam kolegów innych, no tak, kurde.
Stary, no przykro mi, stary, jedziemy, stary. Stary, ty wiesz, gdzie mamy jechać w ogóle?
Czekaj, w radyjko mi pisze, że na Grove Street.
No ja normalnie dobrze jadę, stary, dobrze jadę, co się dzieje?
Przecież czy ty umiesz w ogóle prowadzić? Stary, no i mówiłem!
O! Stary, stary, my...
Mówiłem, żebyś diesla nie zalewał benzyną.
Stary, zabiliśmy człowieka, stary, my człowieka zabiliśmy, stary, gdzie ona jest i czy w ogóle, ej, albo mi się wydawało, czy to była ta z pracy jakaś?
O, stary. Okej, czekaj, wiesz co? Okej, słuchaj, wiesz co? Stój w miejscu, tylko wezmę twój dokument, okej?
Już, już.
Jak coś, jak coś.
Co, zostaw mnie.
Policja, policja!
Co?
Mam przestępcę! Policja!
Stary, my pracę mamy.
A, okej, zapomniałem.
Chodź, stary.
Że to była klientka?
Ej, to, ej, no dobra,
O co, że nam da jedną gwiazdkę? Nie, nie.
nie, ale to nie była klientka, przecież to była ta tego, to była w naszej pracy, to jest jakaś pracowniczka, dobra, wywalone.
Nie, to było to... Czy ty potrąciłeś właśnie anioła?
Nie, żadnego anioła, stary, chodź, chodź, stary.
Nie, nie zrobiłeś tego. O, dobrze. Wyłaź mi stąd.
Dobra, stary, nie żyje, to nie żyje i tyle. Dobra, stary, chyba zaraz jesteśmy już na miejscu, stary, chyba dostajemy, nie no,
Stary, patrz to, żeśmy wlali diesla do diesla i pak jedzie maszyna, dobrze.
Stary, uspokój się, jak ty jedziesz, czekaj, gdzie to jest w ogóle, czekaj, stary, czy widzisz, kto tam jest?
Grove Street tutaj.
Czekaj, czy mnie przypadkiem nie potrąci?
Ej, czy to jest ten anioł? Jezu Chryste, jakie ono piękne.
Przecież, stary, mnie potrąciliśmy przed chwilą, o co chodzi?
Czekaj, co?
Taksówka... Stary, dobra, ja nie wiem, o co chodzi, ale to jest chyba ta typiara.
Ej, bo to jest mała dziewczynka, stary.
Dobra, dobra, stary, stary, nie pytamy się, bierzemy obie, bo on tak słucha.
Kto zamawiał taksówkę?
Dobra, wsiadać, wsiadać, wsiadać do taksówki.
Taksówkę oczywiście, proszę wsiadać.
Tak. Dobra, dobra, dokąd jedziemy, powiedzcie. Dobra, stary, mamy jechać do b chyba. Dobra, nie pytaj, nie wiem, jedź byle gdzie.
Okej, co to znaczy? Dobra, wiesz co, mam pomysł.
Dobra, dobra, na śmietnisko.
Zrobimy... Mam pomysł, stary, zrobimy 3 kółka, zaliczam się do kursu, zrobimy 300 i...
No właśnie, bez kitu, dobra, dobra, to dawaj. Dobra, stary, zaraz, kurde, tyle pieniędzy, zostanie już, kurde, 11 kółko jedziemy.
Poczekaj, żeśmy tam się... O tak, dobra, wy tu gdzie odwieźć?
Dobra, dobra, macie płatność, czekaj, stój, stój, gdzie one są? Stary, gdzie one są? Stary, tam się 11 km zrobiliśmy, ile pieniędzy stracimy?
Stary, ty wiesz, ile to diesel za to bierze hajsu, no nie wiesz, ile to kosztuje?
Ja, to państwo! Dobra, mam pomysł, stary. Żeby to osłodzić nam, idziemy do McDonalda.
O tak.
Ej, w ogóle o co chodziło z tą typiarą? Czemu my jechaliśmy w pracy, potem przyjechaliśmy, a potem... Dobra, ja nie pytam...
Stary, no, ale i tak powiesz, że uroda jej dopisywało dzisiaj, no.
Dobra, stary, w końcu można się odstresować.
Czekaj, bo tu przeparkuję tej, bo stanęli jej te głąby tej, czekaj.
Dobra. Jakiś rowerek stanął, przeszkadzam, dobra, dawaj, dawaj, wychodź, wychodź, stary.
No dobra, okej. Mhm.
Szybki maczek, zjem sobie maczka, trzeba odpocząć,
Ale ty stawiasz, proszę tym, ja już jestem spłukany.
Stary.
Albo mama zapłaci, powiemy, że mama zapłaci, jak przyjdzie.
No właśnie, mama zapłaci, jak przyjdzie, powiem, dobra, stary, chodź.
No, no.
Chodź, stary, tutaj idziemy.
Gdzie ty? O, tu.
Ludzie, ja nie wiem, o co chodzi o tej typiarze, ja nie mogę, jak ona była dziwna. Halo, Keller!
Co to jest? To jest!
Co się dzieje? Nie, nie, to jest znowu ona, czemu ona nas nie rzuca? Dobra, stary, nie, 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 o co chodzi?
Nie, nie. Okej, stary, ja biorę furę, wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj.
Dobra, stary, stary, dawaj, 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 dawaj.
O, co jest?
Nie, nie, czy ona nas goni?
Stary!
Czy ona nas goni?
O, skrzypie!
On nas goni, dobra, stary, uciekaj, uciekaj, stary, nie, nie.
Zepsuła! Tak! Dobra, jadę.
Oj, dobra, stary, uciekaj. On nas goni, nie, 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 nie. Dobra, stary, już chyba uciekamy, w końcu chyba od niej uciekliśmy, czekaj.
Stary! O nie! Dobra, stary, pełna rura, o nie!
Co? Co mój to?
Hamujcie się,
A mój to! O! O, co?
O.
Czekaj, o, co się stało, stary? Stary, co się dzieje ci? Czekaj, czekaj, sztuczne oddychanie, czekaj.
Nie, co ty sobie w ogóle do mnie myślisz?
Czekaj, sztuczne oddychanie.
Co ty, jakie sztuczne, co ty jakiś ciepły jesteś?
No, co?
Co ty ode mnie, człowieku?
Nie, stary, nie no, chciałem ci pomóc, stary.
Nie, ej, ej, ej!
Czekaj, stary, stary, uciekliśmy od niej w końcu, ja nie mogę.
Co tam?
Ta psychopatka jakaś powalona była.
Jezu, dobra, szczerze, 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 jej uroda jak...
No, jaka uroda w ogóle. Ej, stary, słyszysz to? Czekaj, coś chyba jakieś...
To chyba mój... Co to jest?
Co się dzieje? Co się dzieje? To od nas chcesz, psychopatko?
Nie. Samochód, proszę cię, odpal, proszę, diesel, cokolwiek! Nie no, zaplotało się w pajęczynę!
Ej, stary, słyszysz to co ja? Coś spada chyba, czekaj, czekaj. Czekaj, co się dzieje?
Co?
Czekaj, bo coś spada, stary, czekaj, widzisz coś na górze?
Nie.
Stary, co się stało? Czekaj!
O, znowu!
Czy my jesteśmy w klatce jakiejś?
Stary, co?
Stary, dziura jest, widać, czekaj.
Nie, to nie tak, że...
Ej, stary.
Nie, my nie jesteśmy w klatce, to ona jest w klatce, stary, widzisz?
To ona jesteś psychopatko jakaś. Ej, stary, słyszysz to co? Ja, czekaj, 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 słyszysz, czekaj, o, mi się chce spać.
Znowu do trzeciego guza będę jeł. Stary, co, nie, musisz być silny.
O, stary, to był sen, to wszystko?
O, ale wow, ale mi wygodnie.
Stary, co ty robisz obok mnie? Czemu ty śpisz obok mnie?
O tak, ale to nie wiem.
Co jest, czekaj, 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 czekaj. Czekaj, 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 gdzie my jesteśmy, czekaj?
Co? Ale mi wygodnie.
Stary, wstawaj, wstawaj, stary!
Co ty robisz? Co ty jakiś ciepły jesteś? Co ty mnie do ręki dotykasz? Co ty w ogóle, stary?
Cześć, stary, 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 zobacz, zobacz na to, zobacz na to!
Ja zajęty jestem, co nie rozumiesz?
Stary, stary, zobacz, czemu my, stary, poczekaj chwilę, poczekaj chwilę, wy, nie, nie zwrac, nie, nie, cicho bądź, cicho bądź, cicho bądź, cicho bądź.
Odejdź ode mnie, stary, ty człowieku, co jakiś... Stary, kolejny raz mam jakiś problem. Nie, zostaw mnie w spokoju! Czemu jesteśmy w niebie?
Cicho bądź teraz. Czy to jest tak wysoko, czy to jest jakaś iluzja?
Co to jest?
O, to jest ona.
Co jest w ogóle?
Co to jest? Co ty od nas chcesz? Co ty chcesz od nas, wstrętna babo?
Mogę autograf i mogę autograf. A i zdjęcie, tak, jesteście inaczej, jak ja, inaczej. To spadniecie i tam kaputo finito.
Co, stary, dobra, stary, to chyba do mnie, dobra, no to dawaj, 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 chodź ze mną zdjęcie, dawaj, wypuść mnie z
Nie, dobra, słuchaj, daj jej to po prostu zrób zdjęcie pod...
Tobą głupia paruwa ściśnięty hamburgerze, jeden musztardo walona zepsuta.
klatki, co, jak to, co ty wyzywasz?
Ja chcę z moim idolem owockiem.
Co, Co, jak to?
Co jest?
Ja myślałem, że ze mną.
Ale ja co
Idź sobie, głupia
Stary, stary, nie, stary.
jest?
paruwo, nawet cię nie znam.
Nie, co?
Co?
Stary, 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 zgódź się, stary.
Stary, ale to chyba... Ej, czekaj, ale... No stary, mama mnie zabije w coś będą publicznie w internecie.
Nie, nie, nie.
Ty, co to ona tu weszła?
Nie, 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 stary, mama cię, co, jak ona tu weszła, stary, ona, nie, nie, uważaj, uważaj, czekaj, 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 cicho, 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 ona cię, stary, nie zabije, zrób sobie z nią zdjęcie, mama nie zauważy, uwierz, że mama, ja, tylko ona, dobra, dobra, bądźcie tutaj, ja wam robię zdjęcie, dobra, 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 cześć, zdjęcie, cześć, dobra, zdjęcie, zdjęcie, o!
O, wyglądają mnie 2 metry! Jezu, ona taka obślizgła jest, stary, ze śluzu. No, co? I co, teraz tak? To stać tutaj? Ej, ale 2 metry chodzi, to pro! Co?
O, ale zdjęcie, ale,
Daj jeszcze, daj, daj, daj.
Ja nigdy nie dawałem autografów, jak to się robi?
stary, napisz owocek.
Pozdrawiam bardzo serdecznie i JD.
Dobra. O,
O kurde, Jaśka, jak się wyleszczyła. Jezu, trzeba serduszko zostawić komentarz, ale ty śliczna jesteś babeczka. Jezu, idziemy chlać jutro o 4:00 dokładnie, kiedy synek będzie spał. Dobra, ej, Marek, co za typek, wstawia jakieś nagie foty. Trzeba to dodać do ulubionych. Co? Owocek!
Co chcesz? Zaraz będę, gram mecz!
W tym momencie, co ty w internetach będziesz się tu pokazywał?
Dobra, stary,
Owocek, co ty w moich internetach będziesz się tu pokazywał?
co w żadnych internetach? Co ty do mnie gadasz?
Na moim super folderu dla mamusiek widziałam jakieś zdjęcia z jakąś dziewczyną.
Co ty chcesz? Żadnych folderu, nic jesteś... Nie! Mamo, jaką dziewczyną? Żadnych dziewów przecież nie mam!
Taką dziewczyną, taka miała różową koszulkę i w ogóle nazywała się Psychowanka Owocka, takie coś, 1, 2, 3.
Co? Chłopaki, zaraz będę.
To ma ponad milion, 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 rozumiesz?
Co? Skąd ty widziałeś to zdjęcie?
Lamusie, co ty wstawiasz, parówo jedna?
Co milion? Co milion? Nie.
Dostaniesz z nim zaraz po dupsku.
Nie, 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 nie!
Po ryju dostaniesz tym patykiem.
No ale mamo, no co ty chcesz ode mnie znowu? Okej, wiesz co?
Jakieś zdjęcia jakieś na Instagramie, teraz będziesz jakiś znany.
<clears throat> Okej, wiesz co, super, super się gadało, wiesz, ale Goti chciał projekt zrobić.
Mój syn, mój syn, na dół, zaraz idziemy żreć paprykę.
Projekt Goti chciał zrobić na matematykę, no cześć!
Tak, Goti, mój młody siostrzeniec, powaliło cię kiełbaso, wracaj tutaj.